Witam wszystkich. Chcę wam dzisiaj opowiedzieć, w co grałem w tym roku na wakacjach. Czy ktoś z was pamięta taką grę y, jak pinball, tak zwana latająca bila? Y, grałem w to na wakacjach. Udało mi się tam coś tam, jakiś tam punktów nabić. Ale wiecie co przede wszystkim? Przypomniało mi to czasy, kiedy jak się grało na Amidze w pinballa i takie różne. Moim takim najfajniejszym pinballem to nie pamiętam tylko, czy, czy to był Pinball Dreams, czy Pinball Fantasy, ale najbardziej to cyrk, cyrkus mi się najbardziej podobał i jeszcze był taki pinball Breakbeat, też bardzo fajny. Tam była bardzo fajna taka muzyka e, breakdance'owa, coś w takim stylu. Mm, ale wracając do tych moich wakacji, to tak jak mówię, narobiłem tam parę punktów, trochę mi tam coś tam się udało ugrać, a teraz możecie zobaczyć yy, filmik z tych moich yy, growych wakacji.
Kolejną e, grą e, jest to e, wyścigowy automat e, Daytona. Mm, powiem wam tak, że jak wsiadłem e, za kierownicę i zacząłem tak jechać, no to ja nie wiedziałem, że te siedzenie będzie tak e, bujało i to mnie trochę e, rozkojarzyło i mm, trochę tak mi było dziwnie, kurczę. No ale coś tam nie powiem, bo e, zacząłem tam e, wyprzedzać i nawet e, coś tam widziałem, że mi idzie coraz dobrze. No, nie zajechałem tam daleko, mówię. To było, była taka chyba moja pierwsza jazda na takim automacie, powiem wam szczerze. No i było to dla mnie takie trochę e, szokujące, ale nie powiem, bo bardzo fajne e, wspomnienia.
Please select the level of the car. Please choose manual or automatic. Automatic. Gentlemen, start your engine. Three, two, one, go! Time extension. Seven laps to go. Hang in there. Time extension. Time extension. Five laps to go.
Time extension. Better keep an eye on your time. Almost out of time. Extension. Keep an eye on your time. Almost out of time. Your place, thirty-sixth.
Kolejną grą, e, którą grałem na wakacjach, był to Tekken osiem. Powiem wam tak, jeśli chodzi o Tekkena osiem, no coś tam pograłem, fajnie, nawet y, ustawiłem sobie tryb arcade, żeby tak przejść paroma postaciami i wiecie co, powiem wam tak, że wszystko, grywalność, no można powiedzieć, chociaż nie no, okej, no. Takie dla mnie troszeczkę za bardzo takie, y, za bardzo te błyskające, takie te efekty. No i co mnie ubolewa, że po przejściu, jak to było na przykład w trójce, czy tam w czwórce, i nawet w piątce, a nawet i w szóstce, że po przejściu postacią była jakaś historyjka, a teraz już tego nie ma. W siódemce nie było, w ósemce też nie ma. Do pogrania z kimś okej, ale mówię, nie jest to moja najlepsza część. Yy, najlepsza chyba tak ze wszystkich, no to jest trójka, jak chyba u większość yy, fanów Tekkena. Yy, no i co mogę powiedzieć jeszcze? No, pograłem, pograłem, ale że tak powiem, nie urywa. No.
No i jeszcze w co grałem na wakacjach, to grałem na automacie w Street Fighter dwa i powiem wam, totalny szok. Totalny szok, po prostu nie wiedziałem, że jest taka różnica grając na kanapie, na tam na Amidze jak się grało, czy na jakiejś tam konsoli, a grać na automacie. No wiecie co? Wziąłem sobie oczywiście Dhalsima, bo to moja najlepsza postać w Street Fighterze. Ale ja dostałem takie wciry, że ja byłem w szoku. Normalnie, przecież ja na e, ten, normalnie e, grając na kanapie w domu, to ja normalnie to przechodziłem, wszystko fajnie, a tam, no taka różnica, że szok, naprawdę. Przyznaję, przyznaję, że jest różnica. E, całkiem inaczej się gra w Street Fightera dwa na automacie, a inaczej e, w domu na kanapie. No różnica totalna. Zatkało mnie, dostałem takie wciry, że zagrałem jeszcze raz. E, chciałem zagrać jeszcze raz inną postacią, oczywiście to samo. To samo, no totalny szok. Powiem wam, że no, zaszokowało mnie, ale nie powiem. Wspomnienia fajne. No i teraz możecie sobie obejrzeć, jak dostałem wciry.
Jest. Weźmiemy sobie teraz. Hmm. Hmm. To jest okej. Kurde. O Jezus. Dobra, jest to potem.
Można, jest Mortal One z kilkoma D L C-kami, jest Mortal jedenaście, taka siódemka, smaczna tylko do
On mnie uczy. Nie.
Ogólnie powiem ci tak, rozwaliłam, jak byłam piętnaście. Rozwaliłam dwa.
To jest policja.
Ogólnie zasada jest taka. Jak nie umiesz, to
Ja się nie ruszę i daję jej
Nie, nie,
Dziecko.
Od dziecka.
Ile ma?
Dziecka,
Cztery lata.
Nie, sześć lat.
Nie mamy.